To nasza lokalna aktualizacja problemu odwiecznego. Już starożytni Rzymianie go zauważali, quis custodiet custodet ipsos, jeśli dobrze pamiętam, czyli kto ma kontrolować tych, którzy kontrolują, a w naszym konkretnym wypadku kto ma sądzić tych, którzy sądzą. No, sądzący sędziowie, kto ma sądzić sędziów, no sędziowie powiedzą, my się sami osądzimy, bo od tego jesteśmy sędziami. No ale z tego są potem takie efekty jak taśmociągi reprywatyzacyjne na przykład. To pojęcie stworzone nie przez żadnego pisowca, tylko przez panią Ewę Łętowską, która do pewnego momentu zauważała, że coś trzeba z tym wymiarem sprawiedliwości zrobić. Tak jak nawet pan Andrzej Rzepliński, profesor, też zauważał, że coś trzeba zrobić, mianowicie konkretnie trzeba rozwiązać Krajową Radę Sądownictwa, czy inaczej on powiedział, odebrać sędziom Krajową Radę Sądownictwa. No, potem się okazało, że odebrać trzeba, ale na litość boską nie, żeby pisowcy odbierali, czy wtedy się Ziobro. Taśmociągi reprywatyzacyjne też na litość boską, no ale nie pisowcy. Tu już pani Ewa Łętowska zmieniła zdanie. No bo się okazało, że sędziów chcą sądzić nie sędziowie. I teraz mamy całą serię wypadków w ostatnich kilku dniach, które każą nam przypomnieć sobie ten problem. Po pierwsze, kwestia sędziów Sądu Najwyższego, którzy popełnili co najmniej błędy, a przez te błędy ktoś siedział w pierdlu na przykład przez miesiąc, chociaż nie powinien. Bo się wziął pan sędzia Sądu Najwyższego, rypnął, chociaż zgodnie z prawem jest nieomylny. Tym, którzy śmieją się czasami, głupi lewacy tak robią, się naśmiewają z dogmatu o nieomylności papieża, ha, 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 co tam, a jak papież się pomyli i zrobi błąd ortograficzny, to co wtedy? No więc nieomylność papieża jest właśnie dokładnie taką samą nieomylnością, jak nieomylność sędziego Sądu Najwyższego. I nieomylny sędzia Sądu Najwyższego się pomylił, powinien za to ponieść konsekwencje, no ale przed kim ma ponieść konsekwencje? No sam sobie może wymierzyć jakąś karę dyscyplinarną, ale przecież to śmiech na sali. W związku z czym cała grupa sędziów z Sądu Najwyższego i pani Gersdorf oczywiście, i pan Iwulski w obronie tych sędziów, których chcą teraz ukarać za to, że kogoś trzymał taki pan sędzia Wróbel. Dlatego akurat on miał, zdaje się, być tym następcą wyznaczonym przez panią Gersdorf na swoje miejsce. Kolejny przypadek, który zauważam, że jak jest jakiś sędzia promowany jako ten tak zwany wolny sędzia, No to się okazuje, że on zawsze coś ma za uszami. A to jak pan Juszczyszyn jakiś zrobił przewał, że zniszczyli człowieka, bo on tam nie dopatrzył, niby przez pomyłkę, prawda, oczywiście nie dopatrzył sprawy licytacji komorniczej, gościa zrujnowali, zniszczyli, no ale ktoś na tym zarobił odpowiednie pieniądze. A to na przykład właśnie pan sędzia Sądu Najwyższego, który człowieka w pierdlu potrzymał przez miesiąc i teraz mówi, że no to sekretarka się pomyliła. Świetna sprawa. Wyobrażacie sobie Państwo, że przychodzą do Was prokuratorzy albo przychodzi do Was, nie daj Boże, kontrola skarbowa, tak, do firmy, że coś jest nie tak w papierach, nie dopłaciliście czegoś albo ZUS-u żeście nie uregulowali i niech spróbuje ktoś powiedzieć wtedy bajerem pana sędziego, powie, a to sekretarka nie dopatrzyła, ja jako prezes, czy ja jako podatnik, nic, księgowa pomyliła się, żona zgubiła papier, w ogóle odwalcie się ode mnie. Już, prawda? Zobaczymy, jak ktoś posłucha. No ale tutaj ten bajer działa. A sędzia Tuleja, o, kolejny wypadek, też mój ulubieniec. Ja przyznam szczerze, że sędziego Tuleję przestałem szanować już dawno, po tym jak on ogłosił wyrok w sprawie tej afery z Hotel Marriott. Pamiętacie Państwo, nieboszczyk Lepper, tam była taka prowokacja z odrolnianiem gruntów i na podstawie tych materiałów zdobytych przez CBA pan sędzia Tuleja najpierw wydał wyrok i skazał, a potem wygłosił ustne uzasadnienie, w którym powiedział, że to, co to CBA zrobiło, to jest czysty stalinizm, to takie prowokacje są ohydne, że tak nie wolno zdobywać materiału dowodowego. No, sędzia, jeżeli uważa, że ten materiał był zdobyty niezgodnie z prawem, to powinien go nie uwzględnić i uniewinnić. Jeżeli skazał, to mówienie, że no owszem, skazałem <laughs> tych gości na tem, za te, ale to jest hańba, że takie podsłuchy stalinizm, czyli pan Tuleja sam się przyznał, że jest sędzią stalinowskim. A potem jeszcze miał wtopę, gdzie... Wtopę. Oczywiście jak we wszystkich tutaj wypadkach mówimy tylko o przypadku, o pomyłce. No więc przez pomyłkę zatrzymał na długi czas proces bardzo groźnych gangsterów, tak zwanych obcinaczy palców, ponieważ wysłał pytanie prejudycjalne do Trybunału TSUE, czy on jest sędzią. I Trybunał TSUE mu odpisał, no może nie tymi słowami, żeby on się w czoło walnął i najpierw, zanim wyśle następne głupie pytanie, to sprawdził w podręczniku, co to są pytania prejudycjalne, ponieważ pytanie prejudycjalne oznacza, że jest to możliwość zapytania przez sędziego o jakąś konkretną sprawę. Jak tutaj orzekać, żeby TSUE uważało to za zgodne z normami unijnymi. A nie pytanie, czy egzystencjalne. I <laughs> czy teraz jak rządzi PiS, to ja jestem sędzią, czy może ja nie jestem sędzią i czy ja w ogóle powinienem orzekać, czy nie powinienem. Ale proces obcinaczy palców został zablokowany. A teraz pan sędzia Tuleja jest wielkim bohaterem, ponieważ odmówił, że on się nie stawi na przesłuchanie. No oczywiście metoda starego pajaca Trójzęba Kasprzaka, prawda, który odmówił zapłacenia mandatu 50 zł i tak konsekwentnie odmawiał, żeby go na jeden dzień do aresztu wsadzili, żeby pajacować. Och, jak jestem prześladowany, do więzienia, a tu wsadzają za poglądy. I teraz pan Tuleja będzie doprowadzony przez policję i też i pani Dulkiewicz, prezydent Gdańska i inne autorytety chodzą, płaczą, krzyczą, jakie to są prześladowania w Polsce sędziów, bo doprowadzają sędziego do prokuratury. Ciekawe, że nie objęły te lamenty sędziego z Bydgoszczy, o którym się dopiero teraz dowiedziałem z mediów, że była taka historia. Państwo pewnie też o tym wcześniej nie słyszeli, a jeśli tak, no to ja przegapiłem, że była taka historia, że facet, sędzia właśnie, zgwałcił koleżankę z pracy. Też sędzię. No, przyszedł rano, okoliczności zdarzenia podane, 2 lata temu to było. Pobił ją, obezwładnił, no i zrobił to, co ponoć zrobił. Zresztą kwestia jest niesporna, bo zdaje się, że sprawa jest udowodniona. I ten facet od 2 lat nigdzie nie siedzi. Odpowiada z wolnej stopy. Jako członek niezwykłej kasty, który co prawda też przeciwko własnej kaście nagrzeszył, ale jednak <laughs> mało tego, kara go spotkała, taka, został wprawdzie odsunięty od orzekania. No jeszcze sobie nie wyobrażam, że gość, który potrafił coś takiego zrobić, taki degenerat, by orzekał, ale przez 2 lata bierze pensję, tyle że obniżoną o 40%. Państwo sobie wyobrażacie, w świecie dzisiejszym, gdzie jakaś pindzia potrafi sobie przypomnieć, że 8 lat temu, 8, 20 lat temu ten pan no nic nie robił mi żadnych propozycji, ale zachował się niestosownie, bo mnie źle dotknął w łopatkę, prawda, a ja sobie tego nie życzyłam, albo coś takiego. No, oczywiście to nie jest Ameryka, gdzie jakaś idiotka Staruszka byłego prezydenta Busha, seniora, nie W, oskarżyła o to, że ją źle dotknął w czasie jakiejś uroczystości państwowej, na której był tłum ludzi. On na wózku inwalidzkim, obok jego żona i ta idiotka narobiła krzyku, że on ją z tego wózka inwalidzkiego jakoś dotknął źle i sędziwy prezydent 80-paroletni musiał ją przepraszać publicznie, że jak ją źle dotknął, to on bardzo przeprasza. W czasach takiego szalejącego idiotyzmu, który już do Polski też zaczyna mieć przystęp, tu mamy taką historię, że sędzia zgwałcił sędzię i od 2 lat nic mu się nie dzieje. No teraz będzie miał wreszcie jakiś proces. Podobno mu grozi 7 lat więzienia. Już widzę tego sędziego, co drugiego sędziego skaże na 7 lat więzienia. Chyba że jest z jakiejś innej frakcji. No może, zobaczymy. Nawiasem mówiąc, tutaj też wariatki feministki przecież robią rum, że za niskie są w Polsce kary na ten, ale to i trzeba zmienić kodeks, ale tu nie trzeba zmieniać kodeksu. W kodeksie te kary są wystarczająco wysokie, tylko nigdy nie są orzekane. No, <laughs> jeżeli takie stosunki panują między sędziami, stosunki takie panują, ale kalambur mi się ułożył, prawda? No to w sumie trudno się dziwić. Nie wiem, czy wyobrażasz sobie, czy państwo sobie wyobrażacie, jak patologiczne musi być towarzystwo jego sądu rejonowego w Łodzi, gdzie się coś takiego, przepraszam, w Bydgoszczy, jak patologiczne tam towarzystwo musi pracować, że coś takiego się tam mogło zdarzyć i nie no, ale to są przecież, to jest nadzwyczajna kasta, to są ludzie specjalnej tej. Myślę, że sami sędziowie powinni być najbardziej zainteresowani tym, żeby był jasny mechanizm. No w każdym środowisku się parszywa owca trafi, a to jakiś oszust, co tam nie umie się, prawda, dorobił się z majątku 20 nieruchomości z sędziowskiej pensyjki, a to z jakieś złote sztaby przechowywał, a to jakieś inne rzeczy ma za uszami, więc właśnie w interesie sędziów, których przecież jest bardzo wielu, żeby takich typów usunąć z tego zawodu. No ale nie można usunąć, bo się sami musieli usuwać, oni się nie chcą usuwać, ponieważ oni są wolni sędziowie i jak ktoś ich chce usuwać, to jest, znaczy się, że to jest łamanie praw w ogóle praworządności i zawsze tłum pożytecznych idiotów się zbierze, który będzie gdzieś tam siedział i krzyczał, że tutaj się wolność niszczy i tym sędziów nikt sądzić nie będzie. No może jednak to się wreszcie zmieni i ktoś ich sądzić zacznie, no, bo jak nie, to konsekwencje jak na razie ponoszą wszyscy po całości. Za tych parę naście, parę dziesiąt być może w skali kraju, nie wiem, parszywych owiec.